Witam, z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie XXI wieku, jak i kapeli RP OJ. Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj z ekipą Polskiego Centrum Dialogu Narodowego w warmińskim, Lidzbarku Warmińskim, przy zamku z XIV wieku, słuchajcie, tak zwanych biskupów warmińskich. Do XIX wieku, jak piszą, było to największe miasto na Warmii i zarazem stolica Warmii. Pozdrawiam Eugeniusza Sendeckiego gdzieś tam w Krakowie, Rostankowskiego Mirosława w moim Białymstoku, z Lidzbarka Warmińskiego, czy jakoś tak. Podróżujemy z ekipą Polskiego Centrum po miejscach, w których ja osobiście nigdy w życiu nie byłem. Ale już jestem. I Wam polecam bardzo fajne miejsca, niedocenione. Niedocenione, niedocenione, na pewno niedocenione. I powiem Wam, że drogi są tu fatalne. Ludzie, którzy odpowiadają za drogi, powinni być zwolnieni z pracy, bo chyba te drogi mają co najmniej 40 lat. Spod zamku warmińskiego mówił do Was Adam Stanisław Czeczetkowicz. Sława Wielkiej Polsce. Hej!
Polaku, spójrz, dokąd ty zmierzasz, gdzie twoja godność się poniewiera. Pragniesz być wolny, więc nie uciekaj. Znajdź sobie siłę, wracaj, nie zwlekaj. Hej Polko, powiedz, co cię tu czeka? Czy widzisz w sobie jeszcze człowieka? Pomyśl o sobie, bo czas ucieka. Znajdź sobie siłę, wracaj, nie zwlekaj. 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 Polska umiera. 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 Polska umiera.